Inkwizycja w liczbach. W debacie nad inkwizycją jednym z najczęściej wymienianych problemów badawczych jest pytanie o liczbę ofiar, za które pośrednio lub bezpośrednio odpowiedzialne były trybunały wiary. Trzeba jasno stwierdzić, dokładna liczba ofiar nie jest dziś możliwa do ustalenia ze względu na zbyt skąpy lub fragmentaryczny materiał archiwalno-dowodowy. W przybliżeniu podać można zarówno w przypadku inkwizycji pontyfikalnej, jak i państwowej inkwizycji hiszpańskiej, że ogólny procent przekazanych ramieniu świeckiemu przez trybunały wiary waha się w granicach pięciu procent. Jednak nawet tak ogólne dane należy opatrzyć dwoma komentarzami. Po pierwsze, niektóre ogłoszenia śmierci odbywały się zaocznie i nigdy nie zostały wykonane, na przykład spalenie na stosie in effigie, czyli wizerunku lub kukły skazańca, jako formy przestrogi i prewencji. Po wtóre, należy pamiętać, że często sprawy religijne pokrywały się w oskarżeniach z wykroczeniami kryminalnymi. W tych sytuacjach trudno orzec, czy Trybunał Wiary, po przekazaniu oskarżonego kryminały sądom świeckim może być statystycznie zakwalifikowany jako odpowiedzialny za wyrok skazujący. Niejednokrotnie badania historyczne polegają na pewnym uproszczeniu i niedbalstwie intelektualnym archiwistów, którzy niejednokrotnie uznawali, że wyrok skazujący znaczył niechybnie stos, a w wielu przypadkach była to tylko kara kanoniczna, na przykład cztery psalmy pokutne do codziennego odmówienia przez skazanego, mit autodafe i inne błędy. Często też mylnie pojmuje się hiszpański termin autodafe upowszechniony w portugalskiej wersji jako autodafe, nie mający nic wspólnego z francuskim słowem feu ogień, lecz etymologicznie pochodzący od łacińskich słów actus fidei, czyli akt czyn wiary. Czyn wiary nie oznaczał więc niechybnego stosu, lecz polegał na pojednaniu się skruszonych z Kościołem lub uwolnieniu niesłusznie oskarżonych o kacerstwo. Jak wspomina historyk Joseph Hefele, w bardzo licznych ceremoniach autodafe nie gorzało nic więcej prócz świec woskowych, które pokutnicy na znak ponownie ożywionej w nich wiary dzierżyli w swych rękach. W wieku dziewiętnastym wielu historyków, również polskich, jak na przykład L. Rogalski pisząc o inkwizycji, powoływało się na rozpowszechnioną wówczas protestancką encyklopedię kościelną Herzoga. Encyklopedia ta podaje liczby ofiar procesów inkwizycyjnych po dokładnym obliczeniu na trzysta czterdzieści jeden tysięcy dwadzieścia jeden osób. Podobne liczby prawdopodobnie wzorujące się na w cudzysłowie dokładnych obliczeniach protestantów lub znanej wówczas książce J. Lorenta zatytułowanej Histoire Critique de l'Inquisition d'Espagne podaje Nussbaum w swej historii Żydów. Dane najczęściej nierzetelne. Nierzetelność tych danych związana jest z licznymi błędami, popełnianymi mniej lub bardziej nieświadomie. Podstawowym jest wspominane powyżej utożsamianie kar kanonicznych ze śmiercią.
Najbardziej znany przykład dotyczy procesu w Toledo. dwunastego lutego tysiąc czterysta osiemdziesiątego szóstego roku źródła protestanckie piszą o siedmiuset pięćdziesięciu osobach skazanych na śmierć w jednym tylko procesie inkwizycyjnym. Tymczasem, owszem, zostali oni skazani, ale wyłącznie na kary kanoniczne, nie mające nic wspólnego z karami cielesnymi, a tym bardziej ze śmiercią. Ogólnie w badaniach tego rodzaju rażą nieścisłości, liczne uproszczenia, wręcz przekłamania często, na przykład, wymienia się nazwiska inkwizytorów, podając daty wydawanych przez nich wyroków, które znacznie wyprzedzają czas ich pracy w trybunałach, a nierzadko wręcz czas ich narodzin. Historyczna wartość archiwów dotyczących procesów inkwizycyjnych jest dziś bardzo ważna, choćby z tego powodu, że istnieje tendencja zawyżania liczby ofiar, za które rzekomo odpowiedzialne są trybunały wiary. Najlepiej zachowały się archiwa inkwizycji w Hiszpanii i Portugalii. Henry Charles Lea, historyk badający inkwizycję państwową w Hiszpanii, skłania się ku liczbie tysiąca dwustu osób przekazanych ramieniu świeckiemu w okresie dwustu lat działalności trybunałów. W pozostałych krajach zachowały się natomiast ogólne zestawienia dotyczące przekazywania oskarżonych ramieniu świeckiemu przez trybunały wiary bynajmniej niejednoznacznego z karą śmierci. Wedle innego historyka, Stanleya Payne'a, dokumentacja inkwizycji w Portugalii wskazuje na około tysiąc czterysta osób skazanych na wyrok śmierci w okresie około stu pięćdziesięciu lat działalności trybunałów od tysiąc pięćset czterdziestego trzeciego do tysiąc sześćset osiemdziesiątego czwartego roku. Brak tu jednak dowodów na realne wykonanie wyroków śmierci i przypadki palenia wizerunku skazanego. Jedną z najlepiej udokumentowanych postaci inkwizytorów jest pełniący swą posługę w latach tysiąc trzysta siódmy do tysiąc trzysta dwudziestego trzeciego inkwizytor Tuluzy, Bernardo Guidoni, opisany przez Umberto Eco w powieści Imię Róży. Do dziś zachował się kompletny rejestr archiwalny jego procesów. W ciągu szesnastu lat posługi inkwizytorskiej wydał on, w kilkunastu tysiącach procesów, sześćset trzydzieści trzy wyroki skazujące przeciw sześćset dwom osobom. Tylko czterdzieści jeden wyroków opiewa na najwyższą karę, trzydzieści jeden w przypadku recydywistów i dziesięć w przypadku niebezpiecznych rebeliantów, zagrażających ładowi społecznemu. Warto też wspomnieć, że ów człowiek, powszechnie znany jako ikona czarnego terroru, wydał dwieście siedemdziesiąt cztery wyroki złagodzenia odbywanych kar, a w stu trzydziestu dziewięciu przypadkach orzekł zamianę więzienia na noszenie krzyża pokutnego naszywanego na odzienie. Polowanie na czarownice. W kontekście liczby ofiar trybunałów inkwizycyjnych, warto wspomnieć o polowaniu na czarownice w Europie.
Całkowitą liczbę kobiet spalonych na stosie ocenia się na pięćdziesiąt tysięcy, z czego jak na podstawie zachowanych archiwów wskazuje profesor Agostino Borromeo, Kościół bezpośrednio odpowiedzialny jest za pięćdziesiąt dziewięć straconych przez inkwizycję hiszpańską, cztery stracone przez inkwizycję portugalską i trzydzieści sześć straconych przez inkwizycję rzymską. Ogólnie rzecz ujmując, na podstawie zebranych danych archiwalnych i prac rekonstrukcyjnych, można przyjąć liczbę niestety przybliżoną i nieprecyzyjną około dziewięciu tysięcy osób przekazanych ramieniu świeckiemu przez inkwizycję od trzynastego do osiemnastego wieku we wszystkich krajach, w których działały trybunały wiary. Poczucie odpowiedzialności. Trudno dziś dyskutować o metafizycznym kontekście inkwizycji, trudno zadać pytanie, ile osób uratowała ona nie tylko przed potępieniem wiecznym, ale i przed śmiercią fizyczną. Odpowiedzieć na to pytanie można tylko hipotetycznie. Jednak w badaniach całościowych należy uwzględnić tego rodzaju odpowiedzi. Niewątpliwie w sensie metafizycznym inkwizycja uratowała wielu, zarówno poprzez nawrócenie, jak przez odstraszający przykład bezkompromisowej walki z błędem. Można się z tą tezą nie zgadzać, jednak należy pamiętać, że okres, na który przypadł schyłek działania inkwizycji, przyniósł w całej Europie o wiele więcej ofiar w wojnach religijnych. Najmniej ich było w Hiszpanii, gdzie inkwizycja działała najdłużej. Historia niejednokrotnie wskazała, i wciąż wskazuje, że grzech zaniechania mści się w sposób niezwykle okrutny. Wystarczy wskazać zaniechanie postawienia przed sąd Lenina et consortes ze strony drugiego premiera Rosji, Aleksandra Kiereńskiego, czy zaniechanie wypowiedzenia wojny prewencyjnej Hitlerowi w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym przez Piłsudskiego. Za tego rodzaju decyzje zapłaciły życiem i zdrowiem miliony niewinnych ludzi. Stolica Apostolska, powołując instytucję inkwizycji, nie uciekała nigdy przed odpowiedzialnością, zdając sobie sprawę z ciążącej na swych barkach odpowiedzialności za jej działalność. Działalność trybunałów wiary można dziś analizować pod kątem liczby ofiar, ale można na nią spojrzeć także z perspektywy poczucia odpowiedzialności Kościoła za powierzoną mu owczarnię, na co niejednokrotnie wskazywał święty Tomasz z Akwinu.